Cześć! Dziś zajmijmy się kwestią modowania kart graficznych tak, żeby uzyskać w nich jak najniższą temperaturę. Głównie chodzi oczywiście o temperaturę pamięci, dlatego że pamięci są największym problemem przy kopaniu Ethereum. I tutaj mam, jak widzicie, osiem kart graficznych. Przy czym tak naprawdę problem sprawiają te cztery PowerColory. Tu są Power dwa PowerColory, dwa PowerColory. Te gigabajty miały w miarę dobre temperatury. To są asorki, które mają jeszcze całkowicie zdemontowane wentylatory i są chłodzone tylko tym przepływem powietrza i one mają bardzo dobre temperatury na pamięciach. Gigabajty po wymianie padów mają też przyzwoite temperatury. PowerColory jest kiepsko, mimo iż wymieniłem termopady. Dzisiaj spróbuję coś zrobić, żeby te karty miały niższe temperatury na pamięci. Tutaj mamy tą kartę PowerColor, to jest pięć tysięcy sześćset X T Radeon. Już wcześniej wymieniłem termopady, ale temperatury na pamięciach są nadal słabe. Wynika to po prostu z budowy radiatora. E, zaraz rozkręcę tą kartę i pokażę Wam, jak jest zbudowany sam radiator i dlaczego e, z tymi pamięciami jest tutaj słabo. Tu zobaczcie, rozłożyłem kartę. Z rdzeniem nie ma problemów, akurat jest tak, że dotyka bezpośrednio heatpipe'ów, natomiast tu jest problem z chłodzeniem pamięci. Termopady zmieniłem, ale to jest bardzo gruby termopad, bo tu jest dwumilimetrowy termopad aż. Plus do tego ten termopad dolega do tak, od, tak tutaj podgiętych e, tych fragmentów radiatora, w związku z tym no tu nie ma większych szans, żeby to się to dobrze chłodziło. Dlatego, że to jest ten sam radiator, który dostaje temperaturę od rdzenia. No i tutaj jaki by nie był ten przepływ powietrza, no to będzie raczej to słabo działać. Odpiąłem tutaj tą część z radiatorem i teraz pomysł miałbym taki, żeby od tyłu schłodzić te pamięci. Dlaczego? Dlatego, że pamięci D D R sześć są tak zbudowane, że one tak naprawdę, że tak naprawdę krzem znajduje się przy samej płytce drukowanej. Czyli tak naprawdę to, co my chłodzimy z tej strony, to z drugiej strony jest dużo więcej tego ciepła wytwarzane. A tutaj mam z tyłu backplate'a, który tak naprawdę jest metalowy, ok, ale nawet nie ma żadnych padów pomiędzy pamięciami a samym backplate'em, więc można by albo dołożyć pady, albo w ogóle jeszcze radiatory z tyłu zam-, zamontować, demontując backplate'a. Przy czym tu może być tego typu problem, że ten backplate jednocześnie tutaj z tyłu trzyma ten rdzeń i powinien tutaj jakieś podkładki zastosować. Będę musiał sobie zmierzyć, jakiej grubości te podkładki powinny być i czy w ogóle jest sens ich stosowania. Także tutaj muszę jeszcze to przemyśleć przez chwilę i zaraz pokażę Wam, jaki będzie rezultat tego. Ale najpierw zdemontuję tego backplate'a w ogóle.
Backplate zdemontowany i tak jak mówiłem, żadnych termopadów tutaj nie ma pomiędzy samym tym backplate'em a kartą graficzną. Zacząłem tutaj trochę teraz analizować i zacząłem zastanawiać, czy w ogóle jest potrzebny tutaj jakaś podkładka zamiast tego, co jest. Ta śruba tutaj przechodzi przez tą jakby część podkładkową, że, że tak powiem, tego backplate'a. Tutaj ten rancik, który jest, nie opiera się na tym, w związku z tym na pewno nie będzie ryzyka, że ja za mocno przykręcę ten rdzeń i że on mi pęknie. Tego się najbardziej tutaj bałem, więc mogę spokojnie zamontować to bez backplate'a. Jedyny problem, jaki tutaj mogę mieć, to to, że ta sprężynka, która jest przy tej śrubie, nie będzie odpowiednio mocno dociśnięta, dlatego że będzie tutaj mniej po prostu tego materiału, ale wydaje mi się, że to nie powinno jakiegoś wielkiego problemu stanowić. No zobaczymy później, jak to w praktyce wyjdzie. Skoro zdemontowałem tego backplate'a, no to fajnie by było tutaj z tyłu umieścić jakieś radiatory. Posiadam dwustronną taśmę, która ponoć jest do elementów przewodzących ciepło, tak, czyli powinna w miarę dobrze ciepło przewodzić. Posiadam również takie miedziane małe radiatory z Chin, które w swojej nadgorliwości kiedyś podkleiłem wszystkie tą taśmą. Dlaczego w nadgorliwości mówię? Dlatego, że tak naprawdę nie potrzebuję w tej chwili tego podklejenia, bo wolę tutaj tą taśmę bezpośrednio przykleić. Z tego względu, że tutaj mam maleńkie kondensatorki. Jeżeli by się zdarzyło tak, że ten miedziany radiator, który oczywiście przewodzi prąd, zrobi jakieś zwarcie, no to będzie duży problem. Dlatego bezpiecznie będzie całość zakleić taśmą, dać te radiatory tutaj na wierzch i wtedy będę mieć pewność, że tutaj zwarcia żadnego nie zrobię. Także tutaj przeczyszczę teraz wszystko alkoholem izopropylowym, żeby to się dobrze przykleiło. Podkleję z jednej strony tą taśmą, no i później z kilku z tych radiatorów, z sześciu dokładnie, zdemontuję tą taśmę, którą wcześniej tutaj pieczołowicie przyklejałem. No i zamontuję te radiatory od tyłu i to powinno znacząco wspomóc chłodzenie tej pamięci, po czym oczywiście, oczywiście kartę jak będę montować, to ją zmontuję już bez backplate'a. Ostatecznie stwierdziłem, że jednak nie będę odklejał tej taśmy dwustronnej, która już jest na tych radiatorach. Zapewne będzie trochę gorsza przewodność, ale dość ciężko jest to zdemontować, się bardzo mocno przykleiło, więc po prostu już zostawię tak jak jest.
Jak widzicie, przykleiłem te radiatory. No i teraz zostało mi jedynie zamontować z tej strony z powrotem ten główny radiator karty. No i całość włożyć do koparki i zobaczyć w ogóle, czy jest jakaś poprawa, a później, jeżeli będzie poprawa, no to zrobić pozostałe trzy karty. Tutaj jeszcze taka drobna uwaga, jeżeli chodzi o poprzedniego backplate'a i o te śrubki, no to oczywiście warto te śrubki sobie wkręcić z powrotem do tego backplate'a, samego backplate'a gdzieś zachować, yy, dlatego że może być tak, że będziecie po prostu musieli później odsprzedać kartę, no a lepiej ją wtedy przywrócić do stanu fabrycznego, niż zostawić taką zmodowaną, jaka tutaj jest. Zamontowałem radiator i teraz jedyne co, to muszę zamontować całą kartę w koparce i zobaczyć, czy będzie poprawa, jeżeli chodzi o temperatury. No i tu już Wam dam znać, jak to wygląda, siedząc już przy komputerze. No i jestem już przed komputerem, jak widzicie, mam odpalonego tutaj HiveOS-a i widać temperatury, jakie mam na kartach. No i wydaje się, jak patrzymy tutaj na to wszystko, że jest dramat. Wszystkie karty mają dziewięćdziesiąt stopni ponad na pamięci, właściwie nawet ponad dziewięćdziesiąt dwa, wszystko na czerwono się świeci. Ale tak naprawdę nie jest tak źle. To wynika tylko i wyłącznie z tego, że na dworze jest bardzo ciepło. Tutaj zobaczcie, jest wykres temperatury na zewnątrz w cieniu, e, którą u siebie rejestruję.
I jak widzicie, w tej chwili jest dwadzieścia osiem przecinek osiemdziesiąt jeden stopnia, a w ciągu ostatnich dni były straszne upały, więc maksymalna temperatura w cieniu zarejestrowana przez mój termometr prawie dochodziła do trzydziestu sześciu stopni. Tutaj macie z godziny kolejnej uśrednionej i to jest wykres zmian w ciągu ostatnich, e, trzydziestu godzin powinno być, a nie dni. Teraz zauważyłem, że mam tutaj błąd, ale generalnie to jest ostatnie trzydzieści godzin. Więc średnia temperatura tutaj, jakbyśmy sobie wzięli, to była około trzydziestu stopni i to samo mam na wlocie do kopalni. I tego nie przeskoczę, bo musiałbym jakąś klimatyzację zamontować, żeby tą temperaturę bardziej zbić, a to jest całkowicie ekonomicznie nieopłacalne w przypadku kopania. No i trzeba się pogodzić z tym, że podczas upałów jest jak jest i niewiele z tym można zrobić. No i tutaj, jeżeli chodzi o te temperatury, no to nas interesują najbardziej karty te, czyli ta piąta, szósta, ósma i dziewiąta, bo to są te power colory. Ja wiem, że to jest napisane M S I, ale to wynika z tego, że tutaj jest BIOS modowany, który jest dostępny do pięć tysięcy sześćset X T tylko dla kart M S I, ale on działa na każdych innych kartach, ja tak jak testowałem, no przynajmniej u mnie działa. Ta karta piątka miała ten, przed tym modowaniem jeszcze przy trochę niższych temperaturach na dworze, bo przez ten czas jeszcze się ociepliło, jak ja to nagrywam, to są też szczytowe upały w tej chwili. Ona miała sto sześć stopni i trotlowała, czyli tutaj nie osiągała czterystu trzech megahaszy, tylko osiągała trzydzieści dziewięć. Była za ciepła i temperatura się obniżała, bo jak się okazuje, to też przy G D D R-ach szóstkach jest tak, że nie tylko temperatura rdzenia decyduje, ale temperatura pamięci te powyżej stu sześciu też powoduje throttling tej karty. Ta miała podobną sytuację, ta szóstka, tylko że nie aż tak bardzo throttlowała, ale też troszeczkę niższe były, niższy był ten megahash, było czterdzieści jeden. Ta siódemka to jest gigabajt, więc nas nie interesuje i te dwie pozostałe, no to wyglądają nieco lepiej, dlatego że ta na dole miała typowo sto dwa, ta powyżej miała sto cztery stopnie. I to mówię, przy niższych temperaturach na dworze to wcześniej było. Teraz te temperatury mega wzrosły, dlatego że akurat nagrywam to w chwili, kiedy są te największe upały, więc jest no godzina jedenasta, już jest dwadzieścia osiem stopni na dworze, a wczoraj o godzinie jedenastej wieczorem też było dwadzieścia osiem stopni na dworze, czy dwadzieścia dziewięć nawet, także jest bardzo ciepło. Także jak widzicie, poprawa jakaś jest, nie jest to jakaś spektakularna różnica niestety, ale przynajmniej te karty nie trotlują. Jak się temperatura na dworze obniży, no to będzie już to wyglądało dużo lepiej. Także jakiś rezultat to dało, temperatury są niższe, można powiedzieć, że osiągnęliśmy tutaj sukces, chociaż tak naprawdę połowiczny, bo fajnie by było, gdyby to było jeszcze niżej. Ale tu się już więcej nie, tak naprawdę niewiele da zrobić. Trzeba by całkowicie w ogóle wymienić radiator albo zastosować chłodzenie wodne. A jeżeli film wam się podobał, to dajcie lajka, subskrybujcie. Z mojej strony to było na tyle. Do następnego.